Modlitwa o pokój dla Polski.
Panie Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi,
Źródło wszelkiego życia i pokoju, zanosimy do Ciebie nasze serca pełne nadziei i wiary, prosząc o szczególną łaskę dla naszej umiłowanej Ojczyzny.
Polski prosimy Cię, aby na tej ziemi nigdy nie rozbrzmiewał dźwięk syren wojennych, aby cisza pokoju była silniejsza niż echo lęku, a śpiew ptaków i głosy dzieci zastępowały wszelkie odgłosy zagrożenia. Panie, spraw, aby nasze miasta Warszawa, Kraków, Gdańsk, Lublin, Poznań, Wrocław i wszystkie inne były otoczone Twoją niewidzialną tarczą, aby każdy dom, każda rodzina i każde serce mogły doświadczać spokoju i bezpieczeństwa. Niech aniołowie pokoju czuwają nad granicami. Niech Twoje światło rozprasza wszelkie ciemności i oddala wszelkie zagrożenie. Jezu Chryste, Książę pokoju, Ty, który powiedziałeś: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję.
Napełnij Polskę Twoim boskim pokojem, aby nie było miejsca na strach, aby nie było nocy przerwanych alarmami, aby serca ludzkie nie musiały drżeć przed niepewnością jutra.
Niech Twoje najświętsze serce będzie ochroną dla każdego mieszkańca Polski.
Maryjo, Królowo Pokoju i Królowo Polski, otocz swym płaszczem cały naród, chroń dzieci, młodzież, starszych, chorych i samotnych. Niech każdy człowiek na tej ziemi czuje Twoją matczyną obecność i pewność, że w Twoich dłoniach jest bezpieczeństwo i nadzieja.
Duchu Święty, Duchu miłości i jedności, ześlij na Polskę swoje światło i moc. Przemień serca ludzi, aby odrzucili nienawiść, zazdrość, pychę i egoizm.
Napełnij nas mądrością i cierpliwością, abyśmy budowali mosty porozumienia, a nie mury podziału. Uczyń nas narodem, który niesie światło pokoju innym.
Ojcze Niebieski, spraw, aby pola, lasy, rzeki i miasta
Polski były błogosławione Twoją łaską. Niech rozkwita miłość i sprawiedliwość,
a każda ulica,
każda świątynia i każdy dom niech będzie miejscem modlitwy, wdzięczności i pokoju.
Panie, prosimy Cię z całego serca, oddal od nas wszelkie niebezpieczeństwo wojny, zatrzymaj wrogie zamiary, ucisz burzę gniewu.
Nie pozwól, by dźwięk syren zakłócał sen dzieci, ani modlitwę rodzin. Niech Polsce pozostanie miejscem, gdzie ludzie żyją w pokoju, wzajemnym szacunku i miłości.